Witam wszystkich. Dziś chciałbym Wam pokazać pięknego Seata Leona, który przyjechał na jednoetapową korektę lakieru i zabezpieczenie ceramikami od C S dwa. Zabezpieczone szyby, karoseria, felgi, wyczyszczone i zabezpieczone wszystkie materiały wewnątrz pojazdu, tak by przywrócić jego stan do momentu, kiedy był odbierany z salonu. Tak się to wszystko prezentuje. Poza jednoetapową korektą lakieru na samochodzie musiałem przeprowadzić najnowszą metodą, jaką jest P R S, czyli punktowe usuwanie zarysowań, ponieważ samochód miał mega uszkodzone trzy elementy. Udało się to ładnie wyprowadzić, żeby nie lakierować, nie wydawać dwóch i pół tysiąca na lakierowanie tych elementów. Za ułamek ceny przywróciłem praktycznie fabryczny stan lakieru w tym miejscu. Zainteresowanych taką bądź podobną usługą zapraszam do kontaktu, subskrybujcie kanał, byście byli na bieżąco z tym, co robię.